Tak, idą, idą do Tojtoja. Wszyscy. O, tutaj nie ma paki. No hejka, trochę mnie tu nie było, ale wracamy do pracy, do YouTube'a, pełny energii, wasz ulubiony. Wa Dzisiaj będziemy grali z YouTuberami, z widzami w Counter Strike'a na pewnej mapce, o której, którą zaraz wam w sumie pokażę. Nas jest czterech. Podobno YouTuberzy. Proszę nie jeść chipsów na moim nagraniu. Teraz zróbmy krótki, profesjonalny wstęp. Czterech YouTuberów, pięciu widzów. Zadaniem counterterrorystów, a nie, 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 od początku. Zadaniem terrorystów jest podłożenie bomby. My jesteśmy terrorystami, jesteśmy youtuberami, terror terroryzujemy widzów i musimy postawić pakę. Pakę stawiamy w dowolnym miejscu, a zadaniem widzów jest znalezienie tej bomby. Ile na, ile na to mają sekund?
siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesiąt pięć.
Dobra, panowie, zróbmy to razem. Ja kupuję digla.
Oczywiście.
Kto ma pakę?
Ja mam pakę, gdzie plantować?
Kajfi, chodź, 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 chodź. Do Tojtoja, do Tojtoja. Pak- plantujemy
Do tej twojej.
Do Toj Toje.
pakę w Tojtoju. O Jezu, tu nie ma przejścia.
A gdzie jest Toj Toj?
Tu jest, tu jest, gdzie ja
Tu.
Tam jest to...
skaczę? W tym miejscu.
Dobra, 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 jestem.
Plantuj szybko. I teraz robimy zmyłę. Chodźcie od razu, niech on tam plantuje. Zamknij drzwi, oczywiście. I chowamy się w tym domku tutaj.
<laughs> Dobra.
W tym domku. O Jezu, tam widać tę pakę. Ale nie tu, nie tu.
Jest dobrze.
To może być albo bardzo dobre, albo bardzo złe. Zobaczymy.
To będzie bardzo złe. Ale dobra.
Zobacz, <laughs> zobaczymy.
Będzie bardzo złe.
Już, już strzelasz?
O! Widzę ich.
Holender.
Dobra, jest jeden.
Tylko żeby nie, roz, żeby nie rozbroili.
O nie! <laughs>
Skąd cię zabił?
O, wow.
Już przy, przy drzwiami jest.
Tak, oni podchodzą do domku.
Holender.
Zachodzą was.
Jeden z prawej.
Uwaga, za kartonami.
Cholera.
Eee, mają.
Oj, zobaczymy, czy znajdą pakę. No na pewno znajdą, bo słuchaj, że...
O! <laughs>
Co? Udało się!
O nie!
Udało się! Szukają paki tutaj. Nie znajdą! Nie znajdą!
Znajdą siedemdziesiąt pięć sekund, także wiesz, znajdą.
Paka jest w Tojtoju, nie znajdą jej.
Jest.
E, coś słyszą, coś słyszą.
Tu mogą słyszeć, że jest w Tojtoju, to jest oczywiste.
Coś słyszą.
Oby nie ten to jest.
Te.
O, dobra, drugi.
A, nie ten, a w
A,
Eee.
drugim szkoda. Ale dobry plan, dobry plan.
Kurde.
To był, to był niezły plan jednak.
A wiecie, co można zrobić teraz? W tych skrzynkach obok Tojtoju, za tymi skrzynkami jakoś zaplantować. Oni będą znowu myśleli, że jest w Tojtoju. I później będą musieli to wszystko okrążyć. Wiecie, o co mi chodzi?
Tak, tak.
znowu ja mam pakę.
Dobra, to plan, wiesz gdzie iść?
Okej.
Koło Tojtoju.
E, do Toj Toi.
Tutaj, chodź tu, chodź do mnie, chodź do mnie. Ja strzelam. Chodź tutaj.
Za Toj Toi rozumiem, dobra, idę.
Nie, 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 to musisz do mnie przyjść.
Jestem, jestem.
I chodź, chodź tutaj, za mną.
Tam do niego. I bronimy Tojtoje.
I tutaj, tutaj, tutaj.
Dobra.
O kurde.
No, to będzie...
I bronimy Tojtoje.
I bronimy Tojtoja, chodźcie, to jest psychologia. To co, teraz
Oj.
Ciężko powiedzieć.
zobaczmy, jak idą do Tojtoja.
Zobaczmy, jak będą szukać Tojtoja.
Co? Tak, idą, idą do Tojtoja. Wszyscy.
O, tutaj nie ma paki.
O, gdzie się podziała paka?
Ojej.
Ojoj, ojoj.
Zobaczymy, czy zdążą. Zdążą?
Zdążą, mają czas.
Dobrze.
Cholera.
O, ma defuzę. Kurde.
Szkoda, mają dużo czasu na to.
To jest dużo czasu, to musi, musimy ich pozabijać. Najlepiej byłoby ustawić...
No, musimy ich pozabijać.
Chodźcie tutaj, budynek na środku, wchodzicie po
Idę.
Może, może...
schodkach.
Dobra, a w następnej rundzie możemy im zrobić szwajcarską wojnę.
Tak.
Czy
O, patrz.
Gdzie?
postawi, po, postawimy bombę na środku, zaparzymy herbatkę i będziemy z okien strzelać.
Tu, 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 tu. <laughs> Nie, jeszcze
Stawiam.
O, dobrze. Możecie sobie...
nie, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. Patrz, bliżej.
Możemy ich skanować.
E, dobra.
Dobra, już niech tu stawia i,
Stoi.
Okej, dobra.
i obstawcie wszystkie przejścia.
Okej. Będą mogli z góry tutaj iść. O, idą z góry.
O nie, o nie.
Aha.
Dobra, niech zeskoczą, niech zeskoczą.
Aha. <laughs>
Dobrze. Dobrze.
Uważajcie, uważajcie na górze.
Dobra.
Kurde! <laughs>
Uuu.
O, dobrze.
Nie, nie, nie wiem skąd. A, z ławek.
Z dołu.
Dobra, leży. Full auto śmierci.
Został jeden.
Dobra, to możemy się z nim zabawić.
Gdzieś na dole chyba tupie.
Będzie, będzie dołem szedł, no.
Tak, idzie dołem.
Wiecie co?
Ale dobra, nie, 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 nie oszukuj, nie mów.
Uważajcie.
No, słyszę go.
W sumie ja, ja bym do Toytoja wszedł. Ja będę taką ostatnią niespodzianką. Wy musicie tam się z nimi strzelać. Jak już wszystkich was zabiją, to ja otworzę Toytoja i zabiję tego, co rozbraja pakę.
Okej.
No.
No ale nie traktujcie tego na poważnie, możecie się bronić, nie? Co?
Dobrze.
Zostałem z...
Troszkę pogrom.
Ej, było mnie widać? Zabił mnie przez Toytoja.
Tak, mnie też przeskanowało przez to i to ja.
Czerwona, czerwona klamka, jak zamykasz to i to ja to widać.
Aha. Ale mnie rozgryzł. Dobra, trzeba zmienić miejscówki.
Trudno mi teraz.
Może gdzieś na rogu mapy. Kto teraz plantuje? Yoshi.
Tak. Może kupmy wszyscy molo. Zaraz.
Mam molo.
O, już za późno.
Jakie molo? Ja sobie kupiłem awkę.
Mołotow.
Ja też awkę kupiłem.
To pocie.
Aha, y... Do... <laughs> Do, cho, cho, chodź, chodź postaw gdzieś w rogu mapy.
A.
Chodź, widzisz mnie?
Dobra.
Ja strzelę sawupy.
No. Aha, ty, ty jesteś na drugim końcu, nie wiem, czy zdążę.
Dobrze, plantuj.
Dobra, nie, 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 plantuj tam,
Masz dziesięć sekund.
Dobra.
gdzie jesteś. Plantuj tam, gdzie jesteś.
O, Jezu, nie mogę tutaj. Fuck!
Dobrze, plantuj.
pięć sekund.
Nie!
Plantuj, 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 plantuj.
Co?
Jest!
Zdążyłeś.
Dobrze, gdzie?
Eee, do pułapy.
E, wiesz co, na drugim końcu mapy. <laughs> Po prostu.
Okej, tutaj, okej. To trzeba teraz czekać na nich.
Widziałem je, zeskoczył po prawej jeden.
Skąd oni idą? Gdzie oni się respią?
E, wiesz co, na samym środku.
Z góry. Na,
Tam, gdzie
Co? Nie
na górze.
helikopter.
weszło. O. Aha, to, to jest kwiatek, dobra, nieważne.
Podchodzą chyba.
O, w plecy mnie zabił, co jest, Yoshi? Myślałem, że tam patrzysz.
Nie, wiesz co, ja jestem skampiony na skrzyneczkach.
Aha, w taki sposób.
Mhm.
Dobra, widzę cię.
O kurde.
Dobrze, Kifi, dobrze. Ja tu będę patrzył ci na ten.
Disco Panda. No.
O, kurde.
Uuu!
Dobrze.
Elegancko.
Łatwo, chłopaki, łatwo.
trzy dwa.
No, no. Jest dobrze.
Kto tu ma Dragon Lore'a? Co to za bogaci youtuberzy?
To ja. To ja.
<laughs>
O, Kifi.
<laughs>
Okej.
Okradają widzów. Ej, spróbujmy zrobić jeszcze raz, albo na jakiś dach wejść, tylko jak, kurczę.
Okay.
Tutaj, tutaj gdzieś chyba można wejść na dach, czy nie? Nie, tu nie można. Ja spróbuję w tym pomieszczeniu jakoś dziwnie zaplantować. Tak, o. Widzicie gdzie? Z-
O,
Chłopaki, ustawiamy się.
za tym regałem.
będą...
Dobra.
Dobrze, ciężko będzie im przejść.
No.
Mołotowa jak coś rzucamy im.
Ale nie, nie kampcie tu wszyscy, bo nie będą wiedzieli, że gdzieś tu jest paka. Nie stójcie przy pace najlepiej. No nie, nie dam się znowu zabić.
O, o, o!
Nie tym razem.
Dobrze, Yoshi?
Dobrze. Mamy tutaj strzelca.
Ładnie.
Jeden jest na dachu.
Okej, mam go.
O Jezu, dobrze, że KIFI strzela, bo ja... Dobra.
Dobrze, mamy.
Nice, elegancko.
O, ale porobieni.
No. Właśnie my mo możemy w ogóle się schować i czekać, aż oni po nią przyjdą.
SkyeN, możesz tutaj na przykład stanąć.
Że nie, nie pokazywać się.
No?
Tutaj za billboardem, na billboardzie jakby.
Co?
Na billboardzie splantowałem.
Skubaniec. W sumie? Czemu nie? Dobra, to schowajcie się teraz.
Dobra.
Niech, niech oni jej szukają.
Dobra.
Jeden na dachu jest.
Jeden rurą schodzi.
Już go nie ma.
O nie, jeden jest przy domkach, schodzi po schodach.
Wiesz, to jest dużo domków, nie?
Prawda.
Dobra.
O, wow, ale mnie
Od, od strony tojtojów leży.
Wchodzą, wchodzą. Albo jednak nie.
Na dach?
Nie, został jeden.
Cholera.
O, dobra, nie wiem gdzie
Oj.
Fuck.
to jest.
<laughs> Dobrze. <laughs> Pooglądajmy to.
No nie...
<laughs>
<laughs>
Co?
To jest idealne miejsce.
Chyba, chyba znalazł.
Będzie próbował tu... No znalazł, tylko nie wiedział, jak wejść.
To zna.
Ale spoko, spoko.
Szkoda, że mają te defy.
I tak nie wie jak wejść.
Co?
<laughs> No.
Kurde.
Ale jakby miał defa, to i tak by to... Bo ten brajnął, bo to jest siedemdziesiąt pięć sekund.
Nie. Tak? Aha.
Tak, to to zaczyna pikać, jak zostaje chyba dwadzieścia wtedy, to, to już wiesz.
Dobra, panowie, zróbmy to. Ostatnia. Ostatnia.
Dajmy radę.
Dajmy z siebie wszystko. Widzę, że ktoś kupił moją ulubioną broń.
Dobrze.
Szanuję tego użytkownika. Szanuję tego użytkownika. Dobra, panowie. Starajmy się nie zginąć od razu. Zróbmy rush. Zeskoczmy od razu wspólnie, wszyscy w grupie. Wiecie, o co chodzi?
Mhm.
Okej. Ale przez rurę czy, czy przez deskę?
Skąd to zwątpienie? Damy radę. Gdy upadasz, wstajesz, idziesz dalej.
To decha czy...
Razem, wspólnie. Jedziemy. Razem. Ze... Dobra, przeładujcie. Przeładujcie. Lecimy dalej. Dobra, nieważne. Chodźcie, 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 chodźcie.
Oj.
Razem w grupie biegamy. Niech się nas boją. Jesteśmy postrachem tej wsi. Tutaj paki nie ma, będzie od strony tojtojów. Chodźcie za mną. Jest tu w domku jeden.
No.
No jak mogłeś go nie widzieć? Przecież był za tobą.
Oj!
<laughs> Dobra.
To jest masakra.
Dobra.
Zostaliśmy wystrzelani jak kaczki.
O Boże.
Dobra, to ja ich przerzucę. No trudno, raz się przegrywa, raz się przegrywa.
Fajnie, że walka była wyrównana. Dobra, słuchajcie panowie, niestety... A, no nie nagrało się.
A, no zdarza się niestety.
No.
No, szkoda, szkoda.
Niestety się nie nagrało. No tak to już jest, wiecie, od tygodnia nagrywam odcinki i nic mi się nie udaje wygrać, dlatego nie ma filmów.
Mm.
No ale nie powiecie nikomu, nie?
Nie no, spoko.
Nie no, spoko. Nie, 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 nie.
Nie, no skąd?
Fajna przygoda, wcale nie.
No to nic. E, już niedługo więcej odcinków z widzami. A...
Ta, za dwa miesiące.
<laughs> To nieprawda. Kto to powiedział?
Dobra, miesiąc i trzydzieści dni.
Kto to, kto to powiedział?
Jak go opluł.
Jakie dwa miesiące?
O, a ile?
Pół roku! Do zobaczenia za pół roku. Nie, a tak na serio będzie więcej odcinków. Dziękuję za oglądanie. No i to tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.
Pa.
Cześć.
Siedem.
Do widzenia.
Może.
No, wyciąłem wasze pożegnania.
A.